Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Dziękuję, że Państwo przyjęliście zaproszenie odnośnie dzisiejszego briefingu, odnośnie omówienia w ogóle sytuacji górnictwa węgla kamiennego. Chcieliśmy Państwu przedstawić wyniki za ten rok, czyli za 3 kwartały. Jak Państwo wiecie, w tamtym tygodniu już Bogdanka podała swoje wyniki, jeżeli chodzi o zamknięcie trzeciego kwartału z dodatnim wynikiem finansowym w granicach tam 55 milionów. I to jest, od razu powiem, jedyna spółka na dzień dzisiejszy, która ma dodatni wynik finansowy, oczywiście narastająco od początku bieżącego roku, jeżeli chodzi o sektor górnictwa węgla kamiennego. Chcę pokazać Państwu zasoby, które mamy na dzień dzisiejszy. No tylko króciutko odnieść się do tego zagadnienia, ale to jest tylko w tych kopalniach, które mamy na dzień dzisiejszy czynnych, czyli w tych 29 kopalniach. Oprócz, oczywiście mamy zasoby jeszcze rezerwowe, tam jest 25 miliardów tych zasobów rezerwy, w sumie to jest 45, ale na tych 29 kopalniach na dzień dzisiejszy to jest 23 miliarda przemysłowych, te, które są do eksploatacji przewidziane i do wydobycia to jest 6,3, natomiast te operatywne bezpośrednie, które wydobywamy, to jest praktycznie 3,4 miliarda tych zasobów. Proszę Państwa, jakich tu zasobów? Specjalnie tutaj Państwu chciałem tylko pokazać, tam macie w swoim materiale. To jest węgiel energetyczny, miliard 500 plus 200, miliard 700. Czyli mamy prawie miliard 700 na te 3,4 miliarda, czyli połowa to jest węgla energetycznego, druga połowa to jest węgiel 34, 35, 36, mniej więcej, czyli węgiel koksowy. Na ile te zasoby wystarczają? Mówię, że Rzeczpospolita i Wilczyński w nowym opracowaniu już zmierzch węgla kamiennego mówi o 18 latach. Proszę Państwa, przy wydobyciu rzędu 70 milionów mamy na 45 lat, w tym na poziomach czynnych i w budowie, czyli te poziomy, które są już udostępnione, to są 34 lata. 39 koncesji na poszukiwanie i rozpoznawanie złóż węgla jest wydane, 52,2 po 9 miesiącach jest wydobycie. I proszę Państwa, 52,2, średnie wydobycie około 5,8 miliona jest na miesiąc. Zostały nam 3 miesiące do końca roku, jakieś 17,5 miliona powinno być wydobyte, czyli wydobycie będzie 69 w granicach 70 milionów. W tamtym roku, przypomnę, było 72,5. Zapasy na dzień dzisiejszy 62. Sprzedaż 53,4, 6,2, przepraszam. Sprzedaż 53,4 miliona ton, czyli sprzedaż jest wyższa od wydobycia, bo tam mieliśmy 52,2, czyli mamy 8 o 1,2 miliona wyższą sprzedaż. Ceny zbytu, no tutaj jest na pewno spadek, o 6% cena spadła, z tym, że węgla energetycznego o 7,2, a cena do koksowania o 4,3. Ceny węgla z ARA o 61 1 maja, ale już dzisiaj mamy 29 października, tuż przed Wszystkimi Świętymi, to było 2,54, 55,19, dzisiaj mamy 55,24. Te 3 czy 4 dolary wzrostu w ciągu ostatnich 10 dni, gdyby taka cena się utrzymała na dzień dzisiejszy, 4 razy 3, 8 to mamy około 12 zł na 12 zł na każdej tonie, 40 milionów sprzedanych do energetyki, tam gdzie mamy największy udział w sprzedaży, to już jest 400 milionów, tak by to trzeba było, czy tam 450 milionów, tak to trzeba liczyć. Eksport 7,2 miliona, a import tu jest rozbieżność, bo tu 7,2 podaje po 9 miesiącach, a po 8 mamy tylko import z uwagi na przesunięcie czasowe, jest 4,7, ale w sumie jest 6,6 miliona po 8 miesiącach eksportu i 4,7 importu. Nadal Polska jest eksporterem węgla na dzień dzisiejszy w tym roku. Zmieniły się te relacje. Szczegóły, proszę Państwa. Produkcja. Tak jak powiedziałem, 52,2, w tamtym roku było 53,6. Energetyczny 42,4, przy produkcji było 44,7. Widzimy, mamy spadek produkcji węgla energetycznego, a zwiększony prawie o milion wzrost produkcji węgla koksowego do poziomu 9,8 miliona. Ta produkcja jest mniej więcej w miesiącach ustabilizowana. 5,8, 5,4, 5,9, między 5,6 a 6 milionów miesiąc jest produkcji węgla. Czyli te wahnięcia takie, że nagle w którymś miesiącu jest spadek produkcji, nie ma. Sprzedaż 53,4, a w ubiegłym roku mieliśmy 50,6. Mamy praktycznie 9% wzrost sprzedaży węgla. Z tym, że na kraj 46,2, a było 44,4. No i tak jak mówiłem odnośnie tego eksportu, 7,2 miliony ton przy sprzedaży w ubiegłym roku 6,2. Czyli praktycznie mamy o milion ton zwiększony eksport węgla. No i dwa słowa o tych indeksach cenowych. Proszę Państwa, no patrzymy 19 października, nie tak odległa data, to jeszcze było 51,5. Zwróćcie uwagę, co się ostatnio dzieje. Z dnia na dzień ta cena idzie w górę. 29 października 55,19, dzisiaj 55,24. Sukcesywnie, pomału, nie wiem, czy to jest już sezon grzewczy, zaczyna się zwiększony popyt na węgiel najprawdopodobniej, bo widzimy, że ta cena węgla idzie tak jak w górę. Tak jakbym to przeliczył do energetyki zawodowej, cena jest w tej chwili, o cenach za chwileczkę też, jest na 9,8 w granicach, 9,8 zł za gigajoule. 9,8 będziecie tam Państwo mieli na wykresie. 9,8 razy 21 zł, 21,5 średnia wartość kaloryczna, po 210 zł do energetyki sprzedajemy. Jak Państwu wyliczyłem te 55 razy 3,80, też jest po 210. Czyli na dzień dzisiejszy węgiel do energetyki i węgiel w portach ARA jest po takiej samej cenie. 210 zł za tonę. Oczywiście ktoś powie inna wartość tego węgla. Ten jest 22 tysiące kilodżula, tamten jest 25 tysięcy kilodżula, ale tamten jest w portach ARA, więc go trzeba jeszcze przewieźć, załadować, ubezpieczyć, rozładować i żeby się on znalazł na polskim obszarze celnym. Także to są dodatkowe koszty.
Kwestia zatrudnieniowa. Proszę Państwa, koniec roku to było 103 041 tysięcy. Tam była drobna korekta, może kiedyś tam podawałem, ale to z Węglokoksem Kraj była związana, bo była 102 900, tam chyba podawałem z groszami. W tej chwili mamy na dzień dzisiejszy, na 30 września 94 831, z tego jeszcze z uprawnieniami emerytalnymi ponad 2600 osób w całym sektorze. Ale proszę zwrócić uwagę, 94 103, czyli 7-8 tysięcy mamy mniej w ogóle już w tej chwili zatrudnieniu. Osób w zatrudnieniu w górnictwie. To są osoby, które odeszły z górnictwa, to są osoby, które przeszły na emerytury różnego typu. Nie mówimy tu i osoby, które skorzystały z urlopów górniczych i z tego nowego pakietu. Co jest istotne w tym zatrudnieniu i tu Państwu chcę pokazać, bo to jest obniżenie kosztów w tym momencie i przejęcie jak gdyby części obowiązków na siebie przez państwo. Zwróćcie uwagę, kompania węglowa i holding. Kompania węglowa, te dwie wartości. Na 30 kwietnia, czyli przed przekazaniem kopalń, stan zatrudnienia w kompanii był 44 tysiące. W tej chwili, na koniec września, stan zatrudnienia jest 34 900, 30 prawie 5 tysięcy. Praktycznie 10 tysięcy zmniejszenie zatrudnienia w kompanii węglowej w ciągu praktycznie od maja. Od maja w tych pięciu. Oczywiście musi to wpłynąć na obniżenie kosztów w kompanii węglowej i to jest ten plus dla kompanii węglowej. Ale oczywiście odeszły te kompanie, doskonale wiemy, że odeszły Bobrek i Piekary odeszły do Węglokoksu Kraj, Centrum odeszło do SRK, Brzeszcze odeszło do SRK, Makoszowy odeszły do SRK. To samo jest analogicznie w holdingu węglowym. Na koniec kwietnia 16 350, a w tej chwili mamy 15 024 i ci ludzie ciągle odchodzą. Też wskutek przemieszczeń wewnętrznych, czyli część osób poszło do SRK z kopalni Mysłowice, która została zamknięta, z kopalni Kazimierz Juliusz, który też był w holdingu, no i Murckiej Boże Dary, dwie transze przekazania w ogóle majątku, jakbym to nazwał, do Spółki Restrukturyzacji Kopalń, która oczywiście obowiązek utrzymania tych, likwidacji tych kopalń, utrzymania tych kosztów spoczywa w tym momencie na państwie. Do Spółki Restrukturyzacji Kopalń przeszło, według stanu już najnowszego na wczoraj, 6633 osoby. To jest łącznie z tymi Bożymi darami, drugą transzą i tak dalej. To nie koniec, bo w tej chwili jest przygotowywane przekazanie jeszcze do Spółki Restrukturyzacji Kopalń tak zwanego ruchu Rozbark 5, czyli to jest stary ruchu w kopalni Zakład Górniczy Bytom 2. I najprawdopodobniej nastąpi to jeszcze w najbliższych, nie wiem, 2-3 tygodniach, czyli jeszcze ruch Rozbark 5 zostanie z Węglokoksu Kraj jako przedsiębiorstwa górniczego przekazany też do Spółki Restrukturyzacji Kopalń. Świadczenia z tytułu urlopów górniczych. Widzieliście, ile tam osób poszło? 2000 na urlopy. Te kwoty nie są duże, bo ci ludzie dopiero są na miesiąc, dwa na tych urlopach, czyli jeszcze kwota, oni mogą do 4 lat być na tym urlopie górniczym, czyli te kwoty dopiero będą wzrastały. Poza tym, jak Państwo widzicie, przejęte jest 6 tysięcy, a 2000 poszło z SRK tylko na urlopy. No i zadania likwidacyjne. To są co? To jest centrum przede wszystkim. To jest kopalnia Mysłowice, to jest kopalnia Kazimierz Juliusz i to jest kopalnia Boże Dary. Praktycznie na te trzy kopalnie, na te cztery kopalnie, które są w SRK, gdzie są prowadzone działania likwidacyjne, to poszło 61 milionów. Gro 129 milionów to są Brzeszcze i to są kopalnia Makuszowice. No i reasumując, proszę Państwa, wydobycie to powiedziałem 52, sprzedaż 53, cena 260, średnia 262, to tutaj błąd zrobiłem, przepraszam, bo tam była 262, jak dobrze pamiętam, i przychody 13 900 po 9 miesiącach, czyli 13 900 miliarda, 13,9 miliarda, prawie 14 miliardów przychodów. Zobowiązania, tutaj się nic, saldo zobowiązań należności, no zobowiązania są duże, bo zobowiązania to jest 13,5 miliarda, należności z tego 2,5, to saldo jest dalej, utrzymuje się w granicach 11 miliardów. Bardzo duże te zobowiązania i tu jest największy problem, jeżeli chodzi o płynność finansową i płatności tych zobowiązań. Chociaż trzeba powiedzieć, że wszystkie zobowiązania publiczno-prawne są wszystkie płacone na bieżąco, na dzień dzisiejszy.